Drop Prismatic Evolution w Costco. Sprawdźmy. Kolejka coś mała. Byłem o dziewiątej, bo musiałem odwieźć dzieci do szkoły. No ale co? Pół godziny czekania w słoneczku. Kolejka już coraz większa za mną. Wchodzimy, odbijamy membershipa. Dzwoniłem o ósmej rano. Powiedzieli, że jeszcze nie ma, ale że jeżeli przyjadą, to od razu wrzucają je na sklep. Także była trochę niewiadoma, ale ptaszki ćwierkały, że na pewno będą. I są, udało się. Dwie palety, czterysta osiemdziesiąt sztuk. Hot dog jak zawsze po funt pięćdziesiąt. Masakra, od tylu lat trzymają tą cenę. No ale dobra, wracając do tematu. Dwa na membershipa, pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt za ten dwupak. No masakra, to poniżej retailu. Normalnie E T B kosztuje pięćdziesiąt pięć, a Booster Bundle dwadzieścia pięć, czyli osiemdziesiąt. Świetny deal. Dołącza do drugiego zestawu Surging Sparks. Zapomniałem go wyciągnąć z bagażnika. No i teraz zobaczmy, ile można było zarobić za te pół godziny czekania w kolejce. No powiem wam, że matematyka to chyba ciężki język dla niektórych ludzi. Tutaj te zestawy z Costco sprzedawały się po jakieś, nie wiem, sto trzydzieści pięć, sto czterdzieści. Zaniżali sprzedawcy cenę. A teraz zobaczmy, po ile sprzedają się same E T B. Między sto dwadzieścia pięć a sto czterdzieści funtów, a booster bundle sprzedają się po około pięćdziesiąt. Czyli otwierając to i sprzedając osobno, można było zarobić jakieś sto dwadzieścia funtów na jednym zestawie, dwieście czterdzieści za pół godziny.